Witam, tu Aristejo, wyruszający na wielką bitwę. W końcu należało to zrobić. O właśnie, podczas montażu widziałem, że tutaj jakąś gwiazdeczkę przegapiłem. 1000. A, skoro zarobiliśmy trochę kasy, to może zajrzyjmy do oberży. Znowu ten krwiożerczy porywacz żon. Czego chcesz tym razem i kiedy odzyskam swoją Felinę? Właśnie, ja mogę się zapytać o tego hetmana. Znasz hetmana Bayarda? Ten parszywy hetman wciąż gapi się na moją żonę. Co on sobie myśli? To, że jest wysoki i barczysty, a na butach ma złote ostrogi, nie oznacza, że może tak wlepiać ślepia w czyjąś żonę. Dziękuję, Jean Ces. Myślę, że mam pewien pomysł. Zakładam, że będę miała swój udział w tej przygodzie, czyż nie? Tak po prawdzie, Bayard nie mógł oderwać wzroku od moich pięknych oczu. No ja myślę, że niżej patrzył. Mogę sprawić, że zatańczy, jak mu zagram, jeśli chcesz. Dobrze więc, zaaranżuj na wybrzeżu jakąś schadzkę. Gdy się zjawi, zamiast ciebie zastanie mnie z całą armią. Jakaż wspaniała przygoda. Tak się cieszę, że jestem twoją zakładniczką. Znam idealne miejsce. Drogą spod kuźni na wprost, za głazem, jest tam drzewo, a pod nim ławeczka. Szalenie romantyczna sceneria. Właśnie tam zawiodę tego durnowatego hetmana. Wyśmienicie. Dasz mu strawę, a ja doprawię mu wino napojem miłosnym. To może być interesujące. Co prawda myślałem o innej bitwie. Chciałem zdobyć ten zamek, ale no dobrze, może tym się zajmiemy. Czy ty próbujesz mnie obrazić? Po co mikstura, skoro jestem taka młoda i powabna? Wystarczy, że rzucę Bayardowi kilka wymownych spojrzeń i odpowiednio się doń uśmiechnę, a straci dla mnie głowę. Poza tym mogę sprawić, że przypadkiem opadnie mi ramionczko, a to przynęta, obok której żaden hetman nie przejdzie obojętnie. Nie wątpię w siłę twojego uroku, Feline, ale gra toczy się o zbyt wysoką stawkę. Przyniosę napój miłosny i dolejemy go do wina. Odbierz od wiedźmy napój miłosny. O, to się zaczyna robić bardziej skomplikowane.
Ale wydaje mi się, że warto będzie się tym zainteresować. Zobaczmy, co on ma na sprzedaż. Jajko. Ech, nie no, jajek to ja nie chcę. To też nie. Czyli udajemy się do wiedźmy. Teraz jest w miarę bezpiecznie, także mogę porozglądać się na minimapie, czy coś nie przegapiłem. Tu nic. Witaj z powrotem, Dart. Jak mogę ci pomóc? Potrzebuję napoju miłosnego, pomożesz mi? Oczywiście, każda porządna wiedźma potrafi go uwarzyć, a ty to nawet musisz, prawda? <laughs> I Klarysa nie jest wyjątkiem. Niestety, nie jest ona tania, ale jej efekty są niezwykłe. Daj mi 5000 sztuk złota. Proszę, weź je. Trochę drogo, nie sądzicie? Zabierz smakołyki z karczmy pod pszczołą i wyślij je hetmanowi. No dobrze, ale jeszcze zobaczmy. Może coś tu się zmieniło. A, dobrze, bierzmy to. Bierzmy to. Pająki, węże, miśki i... To są chyba obserwatorzy. Tutaj precyzja, zwiększa obrażenia, a nie chcę. Strach też za bardzo nie chcę. Magiczne źródło. To się chyba raczej mi nie przyda. Chociaż... Nie, nie chcę. Tutaj nie było żadnych przedmiotów, prawda? Tylko zombiaczki. Tak pomału skupuję przedmioty, gdyż planuję je rozebrać, żeby pozyskać kryształki. A to teraz co? Czy ja tutaj mam jeszcze pogadać? Aha. Zapakuj do koszyka trochę wina i przekąsek. Delacour niechętnie bierze się za pakowanie koszyka. Jeśli nie chcesz mnie rozzłościć, Delacour, to lepiej się pośpiesz. Delacour skończył pakować koszyk z jedzeniem. Pełno w nim przepysznych kiełbasek, kruchego pieczywa i soczystych owoców. A, to może bym zabrał Madame Felinę na taki tutaj piknik. Wszystko zakryte śnieżno-białą serwetą. Dawaj ten koszyk i przestań się na mnie tak złowrogo gapić, inaczej cię ukażę.
Tu zaczyna się moja rola, tak? Pozwól, że wszystko powtórzę. Udaję się do hetmana Bayarda, wręczam mu podarunek od mojego męża, uśmiecham się w ten sposób i rzucam mu parę wymownych spojrzeń. Później aranżuję spotkanie na wybrzeżu, nieopodal skały. Prowadzi tam droga na prawo od kuźni. Dobrze to spamiętałam? Tak, kotku. Doskonale. Masz rewelacyjną pamięć. Dokładnie tak, Feline. Tylko pamiętaj, żeby nalać mu kieliszek wina. Nie martw się. Spuszczone ramionczko i niedopięty koronkowy gorset potrafią zdziałać więcej niż prymitywny napój miłosny. Potwierdzam to, patrząc na ciebie, potwierdzam. Zrobię wszystko tak, jak chcesz. Jeśli mam wypić wino z Bayardem, to wypiję. Nie, nie musisz pić. Nie, nie, zostaw coś dla mnie. W porządku, oto smakołyki dla hetmana i dolewamy nieco miłosnego napoju do wina i podajemy koszyk Felina. I co dalej? Aha, tu się jeszcze coś dzieje. Po spacerze szybkim krokiem poczerwieniała Felinę, zdaje się ledwo łapać oddech. To ja, ten głupkowaty hetman zgodził się zaczekać na mnie przy brzegu, jak ustaliliśmy. Pamiętaj, masz iść wzdłuż drogą na prawo od kuźni, potem za skałę i pod drzewo. Możesz też iść na wprost, przez pasieki. Dobra robota, Feline. Nie omieszkam cię wynagrodzić. O tak. Będziemy nagradzać, nagradzać, nagradzać. Dziękuję wszystkim za obejrzenie odcinka. W kolejnym pewnie powalczymy.